Mecz pomiędzy Atletico Madryt a R C D Mallorca odbędzie się Civitas Metropolitano w Madrycie. Forma drużyn. Atletico Madryt. W ostatnich pięciu spotkaniach ligowych Los Colchoneros odnieśli trzy zwycięstwa, jeden remis i ponieśli jedną porażkę. Obecnie zajmują drugie miejsce w tabeli La Liga, tracąc cztery punkty do lidera, Realu Madryt. R C D Mallorca. Drużyna z Balearów w ostatnich pięciu meczach ligowych zanotowała dwa zwycięstwa, jeden remis i dwie porażki. Aktualnie plasują się w środku tabeli, starając się utrzymać bezpieczną odległość od strefy spadkowej. Analiza. Atletico Madryt, grając na własnym stadionie, jest faworytem tego spotkania. Ich solidna defensywa oraz skuteczność w ataku, zwłaszcza w wykonaniu takich zawodników jak Julian Alvarez i Antoine Griezmann, stanowią poważne zagrożenie dla rywali. Warto jednak zauważyć, że Alvarez ma na koncie cztery żółte kartki, a ewentualne napomnienie w tym meczu wykluczy go z derbowego starcia z Realem Madryt. Trener Diego Simeone może więc rozważyć jego odpoczynek w nadchodzącym meczu. R C D Mallorca, mimo że nie jest faworytem, potrafi sprawiać niespodzianki. W ostatnich pięciu bezpośrednich spotkaniach z Atletico odnieśli trzy zwycięstwa, co świadczy o ich zdolności do rywalizacji z czołowymi drużynami. Jednak kontuzje kluczowych zawodników, takich jak Antonio Sanchez, mogą wpłynąć na ich dyspozycję w nadchodzącym meczu. Mecz odbędzie się na Riyadh Air Metropolitano w Madrycie, nowoczesnym stadionie mogącym pomieścić ponad sześćdziesiąt osiem tysięcy kibiców. Atmosfera na tym obiekcie zawsze dodaje dodatkowych emocji takim spotkaniom. Biorąc pod uwagę aktualną formę obu drużyn oraz atut własnego boiska, Atletico Madryt ma większe szanse na zwycięstwo. Jednak historia bezpośrednich pojedynków sugeruje, że Mallorca nie jest przeciwnikiem, którego można lekceważyć. Kibice mogą więc liczyć na zacięte i emocjonujące widowisko.